No i właśnie za nami Brama Brandenburska, czyli symbol Berlina, budowana po wojnie siedmioletniej. Wtedy to Królestwo Prus rosło, że tak powiem, w siłę. W 1793 roku została wzbogacona tą kwadrygą, która była zaprzężona i powożona przez boginię Wiktorię, która była wówczas naga, tylko osłonięta liśćmi. Wtedy to nazwano też tą bramę bramą pokoju, ze względu na to, że była pomalowana na biały kolor. Od 3 października 1990 roku Brama Brandenburska wróciła do swojej oryginalnej formy i jest symbolem zjednoczenia Niemiec. To tutaj odbywają się wszystkie wiece, protesty, spotkania, także koncerty przed Bramą Brandenburską z okazji Nowego Roku, przywitania Nowego Roku. Tutaj też startowała z tamtej strony za bramą w stronę Tiergarten do Pomnika Wolności Love Parade słynna. Tu właśnie nawrotkę robiły tiry na Love Parade. I częścią parku Tiergarten, taką piękną aleją, udajemy się pod budynek Bundestagu. Za mną znajduje się właśnie imponujący budynek Bundestagu. Jest to druga z izb parlamentu Niemiec poza Bundesratem. Jest najważniejszym organem konstytucyjnym Republiki Federalnej Niemiec i jedynym organem państwa wybieranym przez obywateli. Wszystko, co postanowione tutaj, ma swoje prawo na terenie całej Republiki Federalnej Niemiec. Wejście do budynku parlamentu jest zupełnie darmowe, ale trzeba je zarejestrować wcześniej w takim kiosku albo internetowo. Można wejść tam na kopułę, widzicie tam ludzi spacerujących.
Myszko, te 20 lat temu i ponad, tutaj się ładnie tupało nóżką, co?
Mało.
A tu trafiliśmy na pchli targ, bo dzisiaj jest niedziela.